Natalio, mówiłaś, że czwarte miejsce to nie jest wymarzone miejsce sportowca, no ale w plebiscycie na najpopularniejszych sportowców roku to chyba troszeczkę ma inne znaczenie, prawda?
Jasne, oczywiście. Poza tym ja uważam, że dla mnie to jest bardzo dobre miejsce. Nie spodziewałam się, że zajmę tak wysokie miejsce tutaj w plebiscycie, także jestem z siebie bardzo zadowolona i bardzo się cieszę z tego czwartego miejsca.
Powiedz, czy 1 stycznia robisz sobie plany, czy postanowienia noworoczne i w takim roku jak rok olimpijski, czy coś specjalnego sobie obiecujesz?
Nie, nie, zupełnie nie. Ja w ogóle nie robię postanowień noworocznych. Jakby nic to nie zmienia dla mnie ten nowy rok. Dalej staram się pracować tak samo i realizować te same cele.
No właśnie, najważniejszy cel wiadomo, igrzyska. Czy sezon, w którym się przygotowuje do igrzysk, jest zupełnie innym rodzajem przygotowań niż przygotowania do innych imprez?
Nie, dla mnie raczej to będzie taki sam sezon. Ja się będę starała po prostu przygotować jak najlepiej do tej imprezy docelowej. Oczywiście do tych imprez po drodze też będę chciała startować po prostu jak najlepiej. Potrafię, jak najlepiej się przygotowuję, między innymi na Mistrzostwach Europy, ale będę się starała nie myśleć o wadze tej imprezy i raczej przygotować się tak jak do wszystkich innych, czyli jak najlepiej potrafię.
Jak nie myśleć o wadze imprezy? Znaczy, jak sobie to w głowie poukładać ładnie?
Myślę, że to jest kwestia indywidualna. Ja uważam, że potrafię to zrobić. Do tej pory mi to wychodziło i potrafiłam gdzieś tam na bok odepchnąć, że tak powiem, ten stres i podejść do tego na przykład na Mistrzostwach Świata, jak do każdego innego startu i mam nadzieję, że to będzie tak samo.
Wiadomo, że ty masz takie cele jak medale w poszczególnych imprezach, ale też gdzieś tam w głowie ten wynik rekordowy, rekord Polski. Czy to nie przeszkadza, czy gdzieś to po prostu przy okazji może się wydarzyć?
Ja myślę, że to raczej przy okazji może się wydarzyć. Ja zupełnie o tym nie myślę, wychodząc na start, tak jak mówię, ja chcę za każdym razem dać z siebie 100%, pobiec po prostu jak najlepiej i jeżeli będę się dalej poprawiać, to będę z siebie zadowolona, nawet jeżeli ten rekord Polski nie padnie.
Lekkoatleci, jak wiadomo, zimą szlifują formę. Czy to jest taki moment, w którym się najciężej pracuje? Jak to wygląda u ciebie?
Myślę, że nie. Ja też nie startuję w sezonie halowym, więc gdzieś tam jestem trochę, można powiedzieć, do tyłu z tymi przygotowaniami. Myślę, że ten najgorszy moment, najcięższy będzie w marcu z kwietniu.
A jak będą wyglądać te treningi najcięższe? Jak to opisać w ogóle komuś, kto nie ma nic doświadczeń z tym zupełnie?
Nie wiem, ciężko tutaj jest to opisać. Na pewno trening na 400 metrów jest bardzo wymagający i często jest bardzo męczący. Gdzieś tam dochodzi do nieprzyjemnych sytuacji po treningach, takich jak, no nie będę tutaj może używać takich słów, ale potrafię leżeć 20-30 minut, się nie ruszać i dopiero później wstać, więc jest naprawdę ciężko.
No to trzeba niesamowitego samozaparcia. Czy to jest kwestia też ułożenia sobie jakoś mentalnie podejścia do wysiłku, który jest ekstremalny?
Wydaje mi się, że na pewno trzeba to lubić i trzeba to zaakceptować. Wydaje mi się, że ktoś, kto boi się tego zmęczenia, no raczej będzie się go bał zawsze. Ja jakoś je lubię, mam dużą satysfakcję, kiedy się tak zmęczę. Wiadomo, że może w tym momencie nie, ale po tym wysiłku wiem, po co to robię i wiem, jakie będą tego rezultaty.
Wiadomo, że 400 metrów to jest niesamowicie ciężki dystans, Zwłaszcza końcówka, kiedy się już na jakimś długu tlenowym biegnie i tak dalej, a ty w zasadzie na końcówkach jesteś najszybsza, można powiedzieć, i te finisze twoje są niesamowite. Jak ty to robisz?
Nie wiem, czy tak jest, na pewno ja też tam zwalniam, tak jak inne zawodniczki, po prostu inne zawodniczki zwalniają trochę bardziej niż ja. No na pewno staram się na treningach właśnie trenować to, ile można tak powiedzieć, skupiać się na tym i na razie mi to dobrze wychodzi i mam nadzieję po prostu, że dalej tak będzie.
Jeszcze chciałem spytać o bal, o galę. Jak się czujesz na takich imprezach? Jak z tańcem? Jak sobie radzisz na parkiecie? Czy równie dobrze jak na bieżni?
Nie wiem, ja lubię tańczyć, nie wiem, czy sobie dobrze radzę, ale że tak powiem, i tak będę tańczyć, bo po prostu to lubię. Lubię też takie gale, fajnie jest czasem przebrać się z tego dresu, wyjść, pomalować się, ubrać w sukienkę. Ja zdecydowanie to lubię i chodziłabym częściej, ale jednak musimy trenować i gdzieś tam rzadko są takie okazje, dlatego korzystam jak mogę.